Ciekawe, co nas czeka. Nóżki kurczaka, ekstra! Uwielbiam je. Nie można zapomnieć o sosie. Z nim wszystko smakuje o wiele lepiej. Chociaż nie sądzę. Jaka apetyczna kukurydza. Zdecydowanie nie ma w niej nic podejrzanego. Myślę, że w moim napoju też nie. Zobaczcie, co mam. Ty zaczynasz. Nie mam nic przeciwko. Dziwne, dlaczego mój napój się nie leje? Ma jakąś dziwną konsystencję. Co ja mam teraz zrobić? Wow, to galaretka! Ojej, przypadkowo wystrzeliłem sobie w czoło. Zachowuj się, John. A najlepiej podziel się z nami. Zgadzam się z Mirandą. Odczepcie się ode mnie, nic wam nie dam. Jesteś taki wredny, zapamiętam ci to. No jak sobie chcesz. Nie przeszkadzajcie mi w delektowaniu się moją galaretką. I po wszystkim skończyłem. To nie było trudne. Masz ogromny apetyt. Teraz kolej na Emmę. Właściwie to ja nie chcę próbować tego ostrego sosu. Będę udawała, że polewam nim kurczaka, ale tak naprawdę tego nie zrobię.
No.
To z nami nie przejdzie.
Okay.
No dalej, Emma. Nie, ten sos wydziela dym. Założę się, że jest naprawdę ostry. Ojej, tylko spójrzcie, co się stało z nóżką kurczaka. Będzie to dla mnie trudne, ale muszę to zrobić. Po prostu udawajmy, że to zwykły kurczak bez ostrego sosu. Nie udało się! Ja płonę, pomocy! Emma, tylko nie odwraca się w naszą stronę. Ojej, co to? Chyba moja kukurydza zamienia się w popcorn. O niczym nie zapomnieliście? Spokojnie, wszystko pod kontrolą, gasiłem cię. Trzeba było tak od razu, dziękuję, John. O nie, spaliłam kurze nóżki. A ja przynajmniej mam teraz popcorn. Wszystko ma swoje plusy. Jest taki chrupiący, rewelacja. Nawet o tym nie marzyłam.
Awesome!
My też chcemy spróbować.
No.
Jeszcze czego? Zabierajcie ręce. Nie mam zamiaru się dzielić. Spójrz, John, uszy Mirandy zrobiły się żółte. Dlaczego tak się na mnie gapicie? Właściwie to wasze uszy też zmieniły kolor. Co za niespodzianka! Sprawdźmy, co tym razem nas czeka. Czerwona guma owocowa, super! Jak pysznie pachnie. Guma jest mała, mój arbuz jest ogromny. Widzę, że macie szczęście. Na pewno nie można tego powiedzieć o mnie. Mam tu całą miskę żywych robaków. Smacznego, Miranda! Otwieraj buzię. Zabierz to natychmiast. Nie będę jadła żywych robaków. Nie masz wyboru. Proponuję więc się pospieszyć. Dzięki, ale twoja rada raczej mi nie pomoże. Wcale nie poprawia mi samopoczucia. Po prostu wyobrażę sobie, że to coś pysznego. Jakie to obrzydliwe! Moja wyobraźnia w ogóle nie działa. Dobra, mam już dość. Ej, nie można się poddawać w połowie drogi, trzeba to zjeść do końca.
Proszę bardzo, kolejna głupia rada. John, nie pomagasz mi, tylko wszystko psujesz. Te robaki poruszają się w moich ustach. Nie mogę tego wytrzymać. Jak ty to robisz? To jakieś szaleństwo. Nam by się nie udało. Obawiam się, że ten koszmar będę pamiętała do końca życia. Nigdy nie jadłam nic gorszego niż to. O nie, robaki utknęły mi w gardle. Nie mogę oddychać. Nie musiałaś ich wypluwać mi prosto w twarz. Przepraszam, to było przypadkiem. Teraz wasza kolej. Dzięki, Miranda. Arbuza już podzieliłem na dwie części, a teraz można go zjeść. Jak aromatycznie pachnie. Przypomina mi to o minionym lecie. Nie chcę cię załamywać, John, ale czerwony to mój kolor. A takim właśnie jest miąższ arbuza, więc ja go zjem. A tobie zostawię zielone skórki. Ale to niesprawiedliwe, ja go dostałem. Życie bywa niesprawiedliwe. Pogódź się z tym. Proszę, zabieraj pestki i skórkę. Nie będę tego jadła. A, proszę, łap jeszcze więcej pestek. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, oszukałaś mnie. W dodatku te skórki są takie gorzkie, nie będę ich jadł. Jak chcesz, ja się na nic nie upieram. Jesteście tacy zabawni. Zaraz pęknę ze śmiechu. Oj, przez was prawie zapomniałam o swojej gumie. Jakie pyszne. Znowu dostała wszystko, co najlepsze. Nie bądź zazdrosna, lepiej patrz, jak dmucham balony. Najwyższy czas dać Emmie nauczkę. Teraz odegramy się na niej za wszystko. Ej, nic nie widzę. Ktoś przebił mojego balona. Czerwień do ciebie pasuje, Emma. Wow, nasze szyje też są kolorowe. Jesteśmy gotowi, no to jedziemy. O mamo, to krab. Jest taki straszny. Boję się go. Odłożę go na miejsce. Przynajmniej wiesz, co masz. Ja tego w ogóle nie rozumiem, ale wygląda fajnie. A ja czuję zapach smażonych frytek. Pyszności. W końcu mogę coś przekąsić. No dalej, Miranda, zaczynaj. To miło z waszej strony. Frytki są takie ciepłe, jakby dopiero co wyszły z piekarnika. Uwielbiam to. Jestem gotowa zjeść cały talerz. Ja też muszę sprawdzić, co dostałem. O, to lizak. A co jest w środku? A, to posypka. Dzięki niej lizak smakuje jeszcze lepiej. Chcę więcej posypki. To nie fair. Wszyscy oprócz mnie dostali smakołyki, a ja muszę zjeść tego brzydkiego kraba. Dlaczego los jest tak niesprawiedliwy? Jaki twardy, prawie połamałam sobie zęby. Mam genialny pomysł.
Uwielbiam frytki. To najlepsza przekąska na świecie. Chcę więcej i więcej. To dziwne, gdzie się podział mój talerz? Widzieliście go? Emma, to ty go zabrałaś? Ej, to nie ja, to mój krab. Przepraszam, nie mogłam go zatrzymać. Przestań mi tu ściemniać, oddaj moje frytki. Chyba coś tu zaraz się wydarzy. Myślę, że będzie niezły ubaw. Dobra, zabieraj swoje frytki z powrotem. A ja znowu spróbuję zjeść mojego kraba. Co ty robisz? Gotuję. Tym razem nie zamierzam jeść go na surowo. To genialne! Świetnie to wymyśliłaś, Emma. O nie, poparzyłam sobie palec! Jak gorąco! Muszę od razu podmuchać. Dobrze, że mam szczypce. Teraz bez problemu mogę wyciągnąć kraba z wrzątku. Co za zapach! Jestem pewna, że teraz spodoba mi się jego smak. Emma, nie wiedzieliśmy, że potrafisz tak dobrze gotować. Mogę spróbować?
No.
Oczywiście, że nie. Nawet nie masz co pytać. Sama zrobiłam tego kraba i sama go zjem. Wszystko sprawiedliwie. Jaki pyszny. Ma tak dużo mięsa. Fantastycznie. Lepiej spójrzcie na swoje nosy. Są kolorowe. Otwieramy klosze. Wow, mam pączka. Jaki apetyczny. Od tak dawna mam ochotę na taki deser. W końcu mogę go zjeść. A ja mam słodki lizak. Fajnie. Co jest w środku? Skorpion? Nie wierzę. Cukierki. Wspaniale. Miranda, stój! Ja pierwsza. Nie widzisz, że już jem pączka? Jest taki miękki i słodki. To niewiarygodne. Już mi ślinka cieknie. Podziel się ze mną, Emma. Co ty zrobiłeś? Przez ciebie ugryzłam się w palec. Przepraszam, pomogę ci. Masz, przyklej na to plaster. Lepiej ty to zrób. Pączek nigdy wcześniej nie był tak blisko mnie. To jest pyszne. Co za szczęście. Nigdy nie sądziłem, że będę miał takiego farta. Dziękuję. Ale gdzie się podział mój pączek? John, czy chcesz mi coś powiedzieć? Chociaż już za późno. Nie chcę niczego słyszeć. Zjadaj swojego paskudnego lizaka. Co ty robisz, Emma? To już przesada. Przy okazji wcale nie jest paskudny. Fu, jak ty jesz. Nie mogę na to patrzeć. A mnie się podoba, to zwykły lizak, który jest przepyszny. O nie, chyba mnie poniosło. Mam teraz skorpiona w ustach. To straszne, zabierzcie go! Wyrzuć to szybko, tylko nas straszysz.
Skończyłem, teraz ty, Miranda. Bardzo chętnie. Już od dawna chciałam spróbować swoich cukierków. Ten był zielony, więc przeznaczony dla mnie. A ten jest czerwony, więc jest mój. To niesprawiedliwe. Zabieracie wszystkie moje słodycze. Będę musiała dać wam nauczkę. Przygotujcie się. Za chwilę dostaniecie tyle cukierków, ile w ciągu całego życia nie widzieliście. Co ty robisz, Miranda? Odłóż te proce. Nie mam zamiaru. Przygotujcie się. Powodzenia. Emma, chyba musimy łapać cukierki ustami. To jest najlepsze wyjście. Oj, chyba cukierki się skończyły. Potrzebuję trochę więcej. Żółty! Nie wierzę, w końcu mogę spróbować. Tak długo czekałam na ten moment. I jak smakuje? Jasne, że tak. Przy okazji, nasze ręce są teraz kolorowe. Ja pierwsza podniosę pokrywkę. Wow, żelkowy miś! Jaki ogromny! Super! Masz duże szczęście, gratulacje. Owocowy żelek jest moim ulubionym. Muszę go jak najszybciej spróbować. Nie daję rady. Będę musiała coś wymyślić. Wiem, widzę pęknięcie, trzeba to wykorzystać. Super, teraz mam ogromny kawałek żelka do zjedzenia. Wspaniale. Najlepszy żelek na świecie. Potrzebuję dokładki. Jestem gotowa rozerwać go gołymi rękami, byle tylko wszystko zjeść. Następnym razem bądź ostrożniejsza. Wow, Emma, teraz jesteś cała czerwona. Miranda, twoja kolej. Góra surowych jajek? Przyznaję, że zupełnie się tego nie spodziewałam. Nic na to nie poradzisz. Smacznego. Nie możesz zrezygnować, jedz. Inaczej sami wszystko w ciebie wepchniemy. No dzięki. Jakoś sobie poradzę. Choć na pewno nie będzie łatwo. Fu, to jest obrzydliwe. Nie mogę tego przełknąć. Umówiliśmy się, że zjesz wszystko. Pozwól mi pomóc. Zaraz przygotujemy jajeczny koktajl. Zaufaj mi, pokochasz go. Bierzemy blender i wbijamy do niego wszystkie jajka. Właśnie w ten sposób. To naprawdę proste. Zobacz, jaki jestem w tym dobry. Ej, ostrożnie, John. Wszystkie skorupki lecą na mnie.
All right, all right.
Po prostu mnie poniosła Emma. A teraz czas wymieszać nasz koktajl. Gotowe. A teraz wlewamy koktajl do tej pięknej szklanki. Wow, prawdziwa bomba. Sam nie miałbym nic przeciwko temu, żeby taki spróbować. Dzięki, John. Wygląda nieźle. Ale intuicja mówi mi, że to wcale nie jest dobre. O tak! Znowu smak surowych jajek. Wystarczy, już nie mogę. Dlaczego wyplułaś mi to prosto w twarz? To tak mi dziękujesz? Mam nadzieję, że jedzenie pomoże mi dojść do siebie. Chociaż nie sądzę, to zielony groszek. Nie lubię go.
Jedz, John. Sam powiedziałeś, takie są zasady. Na początek otworzę puszkę. Nie mogę tego zrobić, spasuję. To jest łatwe, spójrz. Raz, dwa, gotowe. Proszę. Dzięki, Emma. Co ja bym bez ciebie zrobił? Pewnie nie jadłbym tego obrzydliwego groszku. Może dam mu szansę. No, w sumie nie jest tak źle, jak myślałem. Można zjeść całą puszkę na raz. Nie sądziłam, że tak bardzo ci się spodoba. No, jest całkiem niezły. Ale co się ze mną dzieje? Coś jest nie tak z moim brzuchem. Przepraszam, nie mogę już wytrzymać. Dlaczego to zrobiłeś, John? Zaraz się tu udusimy. Sorry, to na pewno koniec. Peter, podniesiesz pokrywkę? No dalej, zaskocz nas. Ojej, to ośmiornica, co za ohyda. O nie, tylko nie oblizywanie. No ja będę musiał ją ugryźć, to straszne. Szczęściara ze mnie, będę siedziała i śmiała się z was. Niech los zdecyduje, kto zacznie pierwszy. Hurra, Vivian przegrała. To znaczy, że to ona zje tę ohydną ośmiornicę. To nie jest śmieszne, sama wiem, że mi się nie poszczęściło. Fu, to jest obrzydliwe. Takie oślizgłe. Mój język jest teraz cały lepki. Mam dość. Peter, teraz twoja kolej, żeby to ugryźć. Ty nie dałaś rady polizać, jak ja mam to ugryźć? Mam nadzieję, że przynajmniej ona sama mnie nie zje. Myślę, że macki to jej słaby punkt. A, ona chce mnie zabić! Nie mogę oddychać, pomocy! Nie martw się, uratujemy cię! Wyciągniemy cię ze szponów tego drapieżnika. Aj, to bolało! Przynajmniej udało nam się rozprawić z ośmiornicą. To było straszne, nigdy nie byłem tak przerażony. Trzeba było widzieć swoją minę. W dodatku masz teraz pamiątkę po swojej przyjaciółce. O nie, znowu nie mamy szczęścia. Mam nadzieję, że przynajmniej tym razem to nie ja. Za co? Dlaczego znowu ja mam pecha? Będę musiała to polizać, to jest jeszcze bardziej bolesne. A ja sobie odpocznę, nie martwcie się, pomogę wam zjeść tego kaktusa. Julia, ty pierwsza, bo jak Peter zje, to nie będziesz miała co lizać. Jesteś taka miła, mam nadzieję, że przynajmniej nie jest zbyt kłujący. Jednak jest, więc jak ja mam go polizać? Nie mogę go nawet dotknąć. I tak będziesz musiała. Im szybciej, tym lepiej. Zaczynam. Aj, mój biedny język, jak to boli. To straszne.
Aj, mnie boli już samo patrzenie na to. Myślę, że mogę ci pomóc. Mam plaster, który pomoże ci przetrwać ból. I jak? Lepiej? Tak, mam nadzieję, że i ciebie uratuję, gdy będziesz to jadł. Wątpię. Ale mam inny pomysł. Dlaczego miałbym jeść kaktusa z igłami, skoro mogę go zjeść bez nich? Mam pensetę i dzięki niej pozbędę się wszystkich ostrych igieł. Będziesz to robił całą wieczność. Mam już dość czekania. Przynajmniej nie będzie mnie tak bardzo bolało. Wystarczy. Weź maszynkę do golenia. Pójdzie o wiele szybciej. Rzeczywiście, jak na to wpadłaś? To genialne! No to zaczynam. No idzie mi rewelacyjnie. Aj, przestań, całe jesteśmy w tych igłach. Same kazałyście mi je zgolić. Ale nie rzucać nimi w nasze twarze. Teraz na pewno będziesz musiał zjeść kaktusa smacznego. No zjadaj. To chyba karma dla psów. Nie chyba, na pewno. My nie jesteśmy psami. Ciekawe, kto będzie miał szczęście. Zdecydowanie nie ja będę ją lizać. A ja jeść, fu! A ja znowu mam farta. Będę po prostu was obserwować. Przecież dostaliście takie pyszne jedzenie. To nie jest śmieszne. Peter, ty pierwszy. Ja? Ale dlaczego ja? Mam nadzieję, że to najdroższa i najsmaczniejsza karma. Fu, co za smród, jak zgniłe mięso. Nie chcę się tym zatruć. Nie martw się, aby w pełni wczuć się w rolę pieska, daję ci tę miskę. Wielkie dzięki. Jakie to straszne, swoją drogą. Dlaczego ja pierwszy? Jak ja zjem, to Julia nie będzie miała czego lizać. No właśnie. Kurczę, myślałam, że się na to nabierzecie. Jak to śmierdzi, nie chcę, żeby potem moje usta tak pachniały. Będziesz musiała to polizać, zaczynaj. Wiem to bez twojej pomocy. Co za ohyda, w życiu nie próbowałam czegoś gorszego. Nawet my jesteśmy zdegustowani. Peter, teraz ty. Peter, pospiesz się, no, dalej. Fu, to jest ohydne, nie mogę. Dlatego dam ci łyżkę. W ten sposób będzie szybciej. No dobra, spróbuję. Co ty zrobiłeś? Teraz będę śmierdziała. Daj mi tę łyżkę. To boli. Pospiesz się i jedz, nie udawaj głupiego. No dobra, dobra.
Trzeba mu pomóc. Co zrobiłyście? Nie zjadłem tego. Jest na całej mojej twarzy. W ten sposób jest nawet zabawniej. Może tym razem dostaniemy coś smacznego. Dlaczego nie mamy szczęścia? Nienawidzę ryb. I muszę ją polizać. A ja muszę ją ugryźć. To jeszcze gorzej. I tylko ja będę na to patrzył i się śmiał. A, Vivien? Ty pierwsza. Możesz zaczynać. Ona nawet wygląda paskudnie. Nie mam więc wątpliwości, że smakuje tak samo. Och, to obrzydliwe. Ojej, ona ugryzła Vivien. Tak, pomocy! Ona mnie zje! Ciągnij! Uratujemy cię! Dziękuję. Na pewno odgryzłaby mi język. Teraz zemszczę się za ciebie i zjem tę bestię. Życzcie mi powodzenia. Julia, dlaczego jesteś taka smutna? Przecież rybka jest przepyszna. Jak możesz się ze mnie śmiać, a masz? Dobrze mu tak. Nie mogę uwierzyć, że doczekaliśmy się smakołyków. Uwielbiam hubę bubę. Będę ją lizać, super. A ja ją przeżuję. Ekstra. Kurczę, nie mam szczęścia, nawet nie mogę jej skosztować. Peter, mogę być pierwsza? Proszę. Tak bardzo chcę spróbować tej gumy. W porządku, niech będzie. No w końcu zjem coś pysznego. To niesamowite. Ale za mało. Muszę ją całą polizać. Co ty robisz? Zatrzymaj się, teraz guma jest cała ośliniona. Dobrze ci tak. Nie dasz rady jej zjeść. A może i dam. Fu, nie, to jest okropne. Co ty robisz? Przez waszą gumę teraz moja twarz jest cała mokra. To nie fair. Ale my mamy ubaw. Wow, to burger. Stać. Zobaczymy, komu pierwszemu się poszczęści. Mnie, mogę go polizać. I mnie, bo go zjem.
Dobra, ja i tak jestem na diecie. Ja pierwsza. Jestem bardzo głodna. Jeszcze czego? Zjesz całego burgera i nie zostawisz mi nic. Nie, ja będę pierwszy. Po mnie nie będziesz chciała go nawet mieć w ustach, zapewniam cię. Poliżę każdy centymetr tego burgera. Zaufaj mi, to będzie najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką kiedykolwiek próbowałaś. To ohydne, po tym nawet tego nie tknę. Poliżemy kotleta. I czas na ogórki. No, super! Został jeszcze ser i bułka. Gotowe! No to co, Vivien, spróbujesz tego pysznego burgera? A żebyś wiedział, że spróbuję. Może jest dobre. Co za ohyda, nie mam pojęcia, jak Vivien da radę to zjeść. Spokojnie, po prostu spróbuję. O nie, fu, co za paskudztwo. Sam sobie go jedz. Na pewno nie chcecie? Nie, dzięki. Super, więc sam zjem te pyszności. Jak fajnie. Wow, jakie niezwykłe lody. W dodatku mogę je polizać. A ja je zjem. Dlaczego nigdy nie mam okazji skosztować czegoś smacznego? Bo to moje lody. Jestem gotowa na ucztę. Stop, nie pozwolę na to. Najpierw je poliżę. Chciwus, zostaw mi dokładnie połowę. Dlaczego rzucacie opakowaniami? Tak nie wolno. Czuję, że to będzie pyszne. Ja też chcę. Daj mi, to moje. Jeszcze czego, dla mnie to też za mało. Nie przeszkadzaj mi. Co za pyszności! Chyba Peter zjadł za dużo lodów i sam zamienił się w kostkę lodu. Kurczę, wszystko zlizał, a ja dostałam tylko głupi rożek. A ja tak lubię lody. Co za chciwus z niego. Fu, limonki na pewno są kwaśne. Znowu nie mam szczęścia. Ja też będę je gryzła. A ja mam farta. Nie martwcie się, będzie dużo zabawy. Szczególnie dla mnie. Na co czekacie? Pospieszcie się i zabierajcie się za te zielone smakołyki. Co za ohyda, to bolało.
Kurczę, wiem, czym ja się przejmuję. To tylko limonka, poliżę skórkę. To nie przejdzie. Musisz polizać całość. No dalej. Trzeba będzie się troszeczkę pomęczyć. O nie, jaka ty jesteś okrutna. Limonka chyba zadziałała. Ale masz minę, Peter. Teraz za pomocą limonki ożywię go. Uff, wróciłem do was. Vivien, a ty z czego się śmiejesz? Będziesz musiała zjeść tę limonkę. Proszę. Dlaczego? Ja też zastygnę. Nie, to jest o wiele gorsze. Aż się całą wykrzywiło. Ale szybko to naprawię. Nie musisz mi dziękować. To było straszne.